Znajdujemy się na Media Dayu Ultraligi i udało nam się złapać Adriana Mrozku Skoniecznego, czyli e, midlanera Illuminar Gaming. Cześć.
Cześć.
Em, Zacznijmy może od początku, czyli od twojego występu w Trinity Force Cupie jeszcze sprzed dwóch lat. E, Czy występ w Eloturystach był faktycznie twoim pierwszym występem drużynowym w profesjonalnej karierze?
E, Moim pierwszym e, wystąpie, wystąpieniem e, w sumie było taki, te kwalifikacje do wcześniejszego Trinity Force'a. E, Było to tak, że zasubowałem tam jednego midlanera, ponieważ nie mógł grać i chyba tam doszliśmy do półfinałów albo e, finałów tego zakwalifikowania się na Trinity Force i pamiętam, że wtedy właśnie grałem na Czajka i H G tam z Melonikiem, Tabasco, Czajek. E, No i to w sumie był mój taki pierwszy występ, ale to nie było jakoś długoterminowo, ja w sumie tak cały czas, mniej więcej cały czas gdzieś wchodziłem i tak dalej. E, więc ten Trinity Force w sumie taki bardziej poważny, ten e, sprzed dwóch lat, to był taki pierwszy występ, a tak to mówię, właśnie grałem te kwalifikacje do Trinity Force'a. To był taki mój pierwszy występ, właśnie też e, tak poznałem Czajkę na przykład.
No i ty rok dwa tysiące dwudziesty drugi rozpocząłeś z przytupem, no bo już otrzymałeś angaż y, w S C, y, no ale dołączenie do tej drużyny natomiast nie było, można by rzec, klasyczne.
E, No nie było klasyczne, no pojawiła się oferta dołączenia. E, Pogadałem z niektórymi chłopakami i stwierdziłem, że jeżeli chodzi o solo queue, to osiągnąłem to, co chciałem, e, więc e, warto wziąć tą szansę i po prostu spróbować z chłopakami coś tam posklejać, coś tam e, dopchnąć tą już końcówkę splitu. No, no i jestem zadowolony, że wziąłem tą ofertę.
A mógłbyś zdradzić trochę więcej szczegółów, jak to w ogóle doszło do tej wymiany mię- na linii ty i Lisang?
Mm, ogólnie to ja też nie mam zbyt e, jakiegoś większego info dokładnie, a nie chcę tutaj rozpowiadać jakichś głupot. E, wyglądało to tak po prostu, że mm, pewnego dnia sobie grałem solo queue, napisał do mnie jeden gracz z Eski e, właśnie na lidze, czy może na, czy mogę na chwilę pogadać na Discordzie, no i jakoś to tam dalej poszło, a przyczyn no nie znam, tak szczerze.
No i można by gdybać, jak wyglądałaby reszta sezonu z Lisangiem, ale z tobą fakt jest taki, że wraz z dojściem do drużyny udało się ostatecznie uplasować na drugim miejscu ogólnie i uważasz, że mocno przys- ty przysłużyłeś się do tego sukcesu?
E, powiem tak, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o drużynę, to drużyna już od samego początku była bardzo dobra. E, mieli tam później jakieś problemy. Wydaje mi się, że właśnie nie wiem, jakie są, jakie były te problemy, no ale wymienili mnie. Wydaje mi się, że dałem trochę takiej świeżości i bardzo fajnie się wpasowałem do tej drużyny, dlatego że Xoner był właśnie takim junglerem, który pomagał liniom. Ja byłem, ja mam taki champion pool, który po prostu właśnie dobrze skorzysta z takim junglerem, który pomaga. E, ogólnie no powiem tak, no chłopacy już od samego początku byli bardzo dobrzy, ale wydaje mi się, że Moje dojście dało im, dało im takiej motywacji w ogóle, że troszkę tam też e, się przyczyniłem do tego wszystkiego.
No i występ na E U Masters i gra z takimi zespołami jak Bifrost, Fnatic T Q czy Team B D S Academy to chyba fajne przeżycie dla zawodnika, który tak naprawdę no, stawiał dopiero pierwsze kroki w zawodowej karierze.
E, No zdecydowanie tak. E, Też mieliśmy wtedy bootcamp i ogólnie tak e, poza e, graniem i tak dalej było mega, mega fajnie. E, No co, no granie na takie drużyny no nie jest e, aż takie łatwe jak na niektóre drużyny z Ultraligi. E, Dużo na pewno z tego wyciągnęliśmy i doświadczenia, przynajmniej ja, bo chłopaki w sumie też. E, No i dużo się nauczyliśmy, jeżeli chodzi też o granie, no bo chłopaki tutaj nie są z pierwszej łapanki i no pokazali, dlaczego, dlaczego byli lepsi w ogóle, dlaczego takie wyniki i tak dalej. No grania takich e, graczy jak Erdote, prawda? E, czy tam nie pamiętam w sumie, kto tam jeszcze był, ale no były to bardzo mocne składy. E, no dużo uczy na pewno.
I po zakończeniu splitu jak wyglądało twoje okienko transferowe? Ty rozważałeś pozostanie w S C?
E, tak, w- rozważałem, e, ale też e, była, wiadomo, była taka info, że odchodzi Heshero, odchodzi najprawdopodobniej Xeoner, no i na pewno odchodzi e, Marlon i Harpoon, dlatego zdecydowałem się, że nie zostanę w S C. E, Nie pamiętam w sumie, chyba jakichś innych ofert e, na tamten moment w Polsce nie miałem. E, Miałem kilka właśnie z zagranicy, ale bardziej takie Włochy na przykład. No i dostałem właśnie tą propozycję od Excel, e, żeby po prostu zasubować i stwierdziłem, że pomimo, że może to w jakimś stopniu zatrzymać e, tą karierę, e, to na pewno na dużo bym się nauczył od takich graczy jak Kryze, Dan, którzy mają bardzo dobre, doś- e, bardzo duże doświadczenie i też no, wiedzą, jak współpracować z takimi rookie i tak dalej.
No i ty w Excel, tak jak wspomniałeś, na początku dostałeś jedynie jakby propozycję bycia subem. E, Czy wiedziałeś, że ostatecznie przyjdzie ci zagrać no, w drużynie?
E, powiem tak, e, na początku nastawiałem się na to, że po prostu będę obserwował scrimy, będę subował scrimy, e, dużo z tego wyciągnę i naprawdę dużo z tego wyciągnąłem. Jakoś tak się bardzo, bardzo, bardzo na granie nie nastawiałem, bo to po prostu była kwestia R N G i po prostu wydarzeń, jakie miały miejsce. E, ale miałem tak z tyłu głowy, że jest to bardzo prawdopodobne, że zagram. No i tak się stało też.
Tak jak wspomniałeś, faktycznie koniec końców się to stało. E, Udało się zająć miejsce M N S-a w głównym składzie i to chyba było też bardzo fajne uczucie móc się pokazać właśnie w takiej drużynie.
E, było to bardzo fajne uczucie na, na pewno, zwłaszcza że tutaj e, e, Crazy Dan naprawdę bardzo, bardzo fajnie mnie przyjęli. Tutaj no, na spokojnie do mnie podeszli, wszystko bardzo fajnie mi wyjaśniali, zawsze mi pomagali na przykład e, po tych e, ciężkich przegranych dla mnie, bo no nie czułem się wtedy fajnie, wiadomo jak to jest, rookie i tak dalej, e, trochę uczucia biorą górę. No ale chłopaki bardzo mnie wspierali, tak samo coach i w sumie w każdej drużynie naprawdę mega, mega fajni ludzie.
I ty wraz z drużyną zająłeś wtedy trzecie miejsce w N L C. Z perspektywy czasu uznajesz to za dobry wynik?
Z perspektywy czasu, no nie, tak szczerze to nie. Wiadomo, że zajęcie pozycji za takiego gracza jak M N S nie jest łatwe. Ten gracz naprawdę ma też jakieś doświadczenie, po pierwsze. Po drugie jest naprawdę, naprawdę niesamowity, jeżeli chodzi o laning phase i też od niego dużo się właśnie nauczyłem. No i co? No, na początku miałem taki feeling, że może się uda zająć drugie miejsce, ponieważ Dusty bardzo dobrze wyglądało. No na pewno nie chciałem kończyć na trzecim miejscu, tylko jak już pierwsze, drugie z takim składem. No niestety się nie udało. Był problem tam w małym finale, bo udało nam się zająć drugie miejsce. Wynikiem tam M N S-a. Po prostu od razu miałem drugie miejsce. No i w tym małym finale na Dusty, które końcowo wygrało tą ligę, mieliśmy trzy dwa, było naprawdę blisko, tam naprawdę bardzo głupie błędy w piątej mapie, którą prowadziliśmy, no i no z perspektywy czasu, no nie jestem, nie jestem jakiś taki mega dumny z tego wyniku, ponieważ wiadomo, zawsze, zawsze chce się więcej.
No i ponownie udało ci się też awansować na E U Masters, jednak tym razem rezultat był jakby odwrotny od y, oczekiwanego, powiedzmy. Co się stało, że w grupie, w której mieliście być pewniakiem do wyjścia, ostatecznie skończyliście na trzecim miejscu, no i nie udało się awansować dalej?
Eee, powiem tak szczerze, że nie wiem, co się stało. <laughs> Po części trochę graliśmy team compy, które niekoniecznie trenowaliśmy. Też wydaje mi się, że drużyny, które teoretycznie były stawione na gorszej pozycji, naprawdę dobrze się pokazały, naprawdę dobrze grały i bardzo ładnie abuzowały na przykład nasze błędy, które widzieliśmy, ale nie zdążyło, nie zdążyliśmy ich naprawić przy moim przyjściu. No, no w ogóle moim zdaniem naprawdę te drużyny grały bardzo dobrze. Ten pierwszy, pierwszy week, nie, pierwszy dzień, tak, tak, to, to był na dwa dni. Ten pierwszy dzień był bardzo ciężki, bo zrobiliśmy tam zero trzy albo jeden dwa, już nie pamiętam, no ale no nie był to e, dobry rezultat e, i wiedzieliśmy, że no dzisiaj coś jest nie tak, że dzisiaj jest po prostu nie ten dzień. E, na drugi dzień już wyszliśmy z takim mindsetem, że no wypadałoby się pokazać dobrze, jako taka drużyna jak Excel. E, zaczęliśmy już tam e, grać dobrze, moim zdaniem graliśmy dość dobrze w tym drugim dniu. No ale i tak pomimo wszystko wygraliśmy na początku dwie gry, ale no ostatniej właśnie, która by dopięła te drugie miejsce w tabeli i wyjście z play-inów, no niestety po tam chyba czterdziestominutowej grze się nie udało, końcowo poleciał throw I H G na, na shore. <laughs> No, no i co? No i się zakończyła przygoda z drugim E U Masters.
E, W którym momencie ty dowiedziałeś się, że będziesz musiał poszukać nowego domu na przyszły rok?
Mm, No ogólnie przed Winter Cupem, ponieważ dostaliśmy informację, że no J D Excel, w sensie Excel nie chce kontynuować akademii, bo tam chyba jakieś zostały zniesione zasady, czy tam coś takiego, nie pamiętam. No i ogólnie pamiętam, każdy był przybity, no ale co, no nie można być załamanym, tylko coś tam się szukało. No i mniej więcej przed Winter Splitem już wiedziałem, że powinniśmy czegoś szukać, ale chciałem e, mieć dobry rezultat w Winter Cupie, ponieważ to był taki turniej, który zagrałbym sam, także nie było w ogóle w tym M N S-a i tak dalej. Końcowo, jeżeli chodzi o ten wynik, moim zdaniem nie, nie było źle. Na pewno znowu przegrana dwa trzy i znowu w ostatniej mapie, no znowu był ten niedosyt, zwłaszcza że ta gra naprawdę była bardzo close, też chyba po jakichś pięćdziesięciu minutach, no ale wynik trzecie miejsce, moim zdaniem nie, nie jest jakiś zły, ale no wiadomo, zawsze chciało się znowu to o to pierwsze miejsce powalczyć i po prostu pokazać się z perspektywy już takiego dłuższego czasu, po miesiącu scrimowania i tak dalej, na właśnie taką drużynę jak Dusty.
E, Jak to się wydarzyło, że ostatecznie wróciłeś do Ultraligi i to do Illuminara?
No wydarzyło się to tak, że miałem tam jakieś oferty, nawet powiem, że z topowych E R L-ów, ale nie jakieś górne drużyny, tylko bardziej bottom. I po rozpatrzeniu tych wszystkich ofert i tak dalej, po prostu z mojego punktu widzenia wyglądało to tak, że Ultraliga dalej utrzymała te sloty na E U Masters, prawda? Na przykład T N L C zdegradowano, a Ultraliga dalej jest akredytowaną ligą. To stwierdziłem, że w sumie czemu by nie wrócić do Polski, naprawdę bardzo dobrze się tu czułem, też fajnie community mnie na początku, może nie na początku mnie dobrze jakoś nie przyjęło, bo tam Lisang, wiadomo, niektórzy tam pisali, że Jezu, czemu wymieniają i tak dalej, bez sensu, ale później z biegiem czasu to fajnie się grało na tej Polsce, fajnie tam pisali czasami w D M-ach, tam na Instagramie czy coś, że fajnie, fajna gierka i tak dalej. No to stwierdziłem, że w sumie fajnie będzie wrócić właśnie do Illuminar, zwłaszcza że moim zdaniem z chłopakami, na przykład Polski Kos bardzo moim zdaniem ma duży potencjał. Syrp już taki doświadczony, Loten też już taki średnio doświadczony, ale też moim zdaniem bardzo dobrze klika. No i Krysia, który też ma dobre doświadczenie, tam był na E U Masters, był właśnie w finałach Ultraligi. Wydaje mi się, że po prostu no nie było lepszej oferty, jeżeli chodzi o mój komfort tak jakby indywidualny, jeżeli chodzi o wyniki, to wydaje mi się, że też nie było lepszej oferty.
I ty w składzie Illuminar pojawiłeś się na jego początku, czy jakoś pod koniec?
W składzie w sumie pod koniec, w sensie to wyglądało tak, że drużyny do mnie z Polski jakoś bardzo nie pisały, ale końcowo właśnie napisałem agentowi, że może napiszemy do jakichś drużyn z Ultraligi, bo nie wiem, może zapomnieli czy coś, no i w końcu napisaliśmy do kilku drużyn, oderwa-, odezwały się tam chyba trzy czy cztery. No i zaczęliśmy coś tam działać, jakieś scrimy i tak dalej, z niektórymi drużynami się nie udało końcowo scrimów, w sensie tryoutów ustalić, ale z I H G się udało. Były tam scrimy, doszedłem w tryouty, doszedłem tam już pod koniec tych tryoutów. Zagraliśmy tam, no nie wiem, w sumie dużo graliśmy, tak z dziesięć map i końcowo mi W O F napisał, że właśnie chce mnie z tych wszystkich osób wziąć i jakoś tak powoli e, dobieraliśmy skład. Jeżeli chodzi ogólnie takie o dojście na tryouty, to byłem po, w ostatni, ale chyba wydaje mi się, że WoW wybrał mnie jako taki główny core e, drużyny właśnie jako pierwszy.
A to selekcja pozostałych graczy jak wyglądała, wiesz może?
No ogólnie no co, graliśmy te tryouty tam pięć na pięć i tak dalej e, na Discordzie. E, Były tam różne matchupy, e, nie, nie czempionów, tylko ogólnie na przykład tam zawodnik A grał na zawodnika B i tak się zmienialiśmy cały czas składami. No i w taki WoW, e, w taki sposób WoW e, po prostu wyznaczył zawodników, których, e, z którymi się zainteresował i tak powoli cały czas pula graczy się zmniejszała, e, aż w końcu doszło do takiej sytuacji, że po prostu no, było tam e, końcowo dziewięć dziesięć wyborów, e, niektórzy tam grali po prostu, żeby grać. E, no i w końcu WoW e, wybrał osoby. Napisał, czy wszyscy się zgadzają, żeby zagrać w takim składzie. No chłopaki powiedzieli, że tak, ja powiedziałem, że tak, że z miłą chęcią, no i właśnie tak to się zaczyna.
No i jakie były twoje pierwsze wrażenia po skomplet- skompletowaniu tego składu, a jakie są teraz, bo zakładam, że już coś razem graliście.
E, Moje pierwsze wrażenie było takie, że jest to duże ryzyko. Wracając z takiej organizacji jak EXCEL na Polskę, wiadomo, na pewno chcemy zrobić, przynajmniej ja chcę zrobić playoffy, znaczy każdy chce zrobić playoffy, nawet E U Masters na pewno, ale wiadomo, wypadałoby zrobić playoffy chociażby. E, więc no był taki stresik, no bo w sumie jakoś bardzo doświadczonego składu nie mamy, oprócz właśnie tam e, Serpiego, który już tam e, parę lat sobie klika. E, więc był lekki stresik, ale już po tych początkowych scrimach to naprawdę, naprawdę z dużą pomocą WoWa, naprawdę WoW e, wie, co robi, pomaga nam bardzo i improvement widać z dnia na dzień, tutaj meetingi i tak dalej, scrimy, e, no idą bardzo dobrze. <laughs> Scrims going well.
E, No i oczekiwania wobec was z pewnością też będą bardzo wysokie, bo nie dość, że dołączacie do renomowanej organizacji, to jeszcze ta zaliczyła w zeszłym sezonie naprawdę solidne rezultaty. Myślisz, że jesteście w stanie sprostać oczekiwaniom?
E, Myślę, że jesteśmy w stanie sprostać oczekiwaniom. Znaczy jak tam tak sprawdzałem Twittera, to dużo osób nastawiało na taką piąte, szóste miejsce, E, co mnie w sumie bardzo zdziwiło, bo no powiem tak, ja celuję w moje trzecie z rzędu E U Masters i raczej tak się stanie. E, Więc mo- oczekiwania moje wedle mnie są bardzo wysokie, ale chyba tak z community i po prostu, żeby zrobić playoffy. To mnie trochę dziwi, ale to, to lepiej po prostu komfortowo dla nas też na pewno.
No i wspomniałeś już o tej bardzo ważnej pomocy WoWa. Jak oceniłbyś dotychczasową, dotychczasową współpracę z nim?
E, Dotychczasowa współpraca no naprawdę jest e, mega, a jeszcze dużo pomysłów, które właśnie wymyśliliśmy razem, albo sam wymyślił, bo jeszcze nie, we, nie weszły w życie. E, Tylko wiadomo, dopiero podczas splitu jest, będzie też bootcamp za niedługo, więc e, spoko, ale naprawdę WoW e, bardzo dobry coach. Tyle mogę powiedzieć.
E, uważasz, że jesteś w, ścis w ścisłej czo- czołówce midlanerów w Ultralidze? Gdzie byś siebie ustawił, tak byś miał powiedzieć?
No kurczę, ciężkie pytanie. E, Wydaje mi się, że w czołówce, czyli mówiąc czołówka, to takie top pięć, załóżmy tam top trzy. Wydaje mi się, że znalazłbym się na tej liście. Nie chcę mówić który, ale no tak wydaje mi się, że w top trzy bym się znalazł.
E, I z kim najbardziej byś się chciał e, zmierzyć podczas e, bieżącego sezonu Ultraligi? Mówię tutaj zarówno o graczu, jak i drużynie.
Jeżeli chodzi o drużynę, wydaje mi się, że chciałbym bardzo zagrać na Z T N. Jest to, no, mają bardzo dobry skład, też zagrać trochę na e, Koreańczyków też będzie e, fajny experience i tak dalej. Też będę grał właśnie na mojego kolegę Kolora, także no super, może mu nawalimy i będzie elegancko. E, jeżeli chodzi o gracza, to raczej jakoś bardzo nie chcę się, w sensie nie myślałem o tym, że głównie jakiegoś tam gracza. E, no tak szczerze, to raczej nie mam czegoś takiego. Na pewno bardziej fajnie e, stoczyć się na Manego, na którego już grałem wcześniej, ale tylko na Trinity Cupie, a tak to to już e, się nasze drogi jakoś rozeszły, teraz się złączają, więc na pewno będzie spoko na niego zagrać, bo zawsze tam sobie po meczach pisaliśmy, że o, fajnie zagrałeś, tak dalej, <laughs> takie tam e, głupotki, więc na pewno na Manego będzie fajnie zagrać, no i pewnie na Slowki, bo też wraca z N L C jako sub, e, no i będzie fajnie zagrać właśnie na takiego zawodnika.
Dziękuję Ci bardzo za wywiad.
Dziękuję ślicznie.